Witajcie! Nadszedł w końcu dzień, w którym pojawiły się płaszczki w naszych akwariach. W tym zbiorniku w salonie jest tutaj parka. Większa to jest samiczka Potamotrygon Motoro i samczyk Potamotrygon Motoro Marblet. Płaszczki, jak wiemy, są to ryby drapieżne, polują w pobliżu dna oraz na otwartych wodach. Na ogonie znajduje się kolec jadowy, który jest zrzucany co około sześć miesięcy. Kolec jest do samoobrony, więc lepiej unikajmy kontaktu z nim. Jad jest bardzo niebezpieczny dla człowieka. Czym karmić takie osobniki? Lubią ochotkę, tubifex, jakieś krewetki, mrożone ryby. Tutaj mamy trzy ładne osobniki. Te trzy piękne osobniki jutro jadą do kolegi. Również spróbuję nagrać Wam, jaki ma bardzo piękny zbiornik, w którym zamieszkują ryby ode mnie.
I tutaj mamy jeszcze jednego osobnika, także on tutaj na razie będzie pływał sobie w tym zbiorniku. Nie chcę dawać tam do parki, do salonu. Także takie piękne płaszczki Motoro i Motoro Marblet. Tutaj ładnie pokazała nam się płaszczka Motoro. Jest po prostu prześliczna. Jak wiemy, płaszczki zakopują się w piasku, więc czasem jedynie co to widać kawałek ogona. Co do parametrów wody, temperatura jest między dwadzieścia dwa a dwadzieścia osiem, P H sześć, sześć i pół. A tutaj ładnie pokazała nam się przy nagrywaniu. Także co, to by było na tyle w tym odcinku. Jestem zadowolony, że w końcu dotarły do nas płaszczki. Także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Życzę wszystkim miłego weekendu i do następnego odcinka.